Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest trzeci odcinek z Transformers Rise of the Dark Spark, jeżeli się nie pomyliłem, ale chyba nie. I co, idziemy, kontynuujemy naszą przygodę tam.
Creatures. It is pure conjecture, but...
I just want to know if that's the end of our bug problem.
Not entirely. Those three influence the swarm, but as is the case with such primitive societies, they do so only through asserting dominance. When they are present, the others defer to them. But when they are absent...
There'll still be feral bugs. Great.
Cease your whining, Starscream. Now let me focus on opening this door.
Okej, otwórz drzwi, dzięki. I jeszcze tutaj odblokowaliśmy za poprzednim odcinku tą broń, tyle że ulepszoną. To nie wiem, czy ona... O, tak się klika, tak? Upgrade. Który to jest klawisz, tyle że... Aha, tu się wybiera, czy jak? Nie wiem. Okej. Aha, sekundeczkę. Okej. I ulepszyłem i tu mogę sobie, znaczy kliknąłem coś tam i tu mogę sobie wybrać, jak chcę ją ulepszyć, tak? Czyli tutaj mamy więcej amunicji. Tak, więcej amunicji. Więcej chyba jakichś tam obrażeń, czy coś takiego. I tutaj szybkość przeładowywania. No to szybkość przeładowywania to jest, powiem wam, takie o. Tego range'a, to jest może odległość, coś w tym stylu, to może to być fajne. A to jest więcej amunicji. W sumie amunicji to mam mało, to to wezmę. Tak, to wezmę na początek, a potem się kupi to, ulepszy to i to, bo pewnie będą tu ulepszenia. Tak, więc już ulepszyłem, tak? Tak, już ulepszyłem, proszę bardzo. I fajnie. A mam jakąś nową broń ogólnie, czy nie? Tutaj nadal nic nie mam, a tutaj też nic chyba nowszego, a więc idziemy dalej. Tutaj w poprzednim odcinku zdobyliśmy nowego sojusznika. Sojusznika jakby tych Decepticonów, oczywiście nie, no, Decepticonów. Tego robakowego takiego. <laughs> No i idziemy, nawet nie mam pojęcia gdzie, może gdzieś idziemy, przed siebie. 200 metrów, 220. Otwieraj te drzwi, gościu, shockwave. <laughs> Tam jakiś został, <laughs> chyba drzwi mu się zamknęły, no, a nie wiem, <laughs> dobrze. Otwierasz czy nie, bo ja już sam nie wiem. Czekam, czekam cierpliwie. W sumie wiem, że to nie jest takie łatwe, no ale można pośpieszyć troszeczkę go. No okej, czekam, czekam i czekam. Chyba on coś tam robi, bo sam nie wiem nawet.
Ty weź, bo ja bym to szybciej zrobił już. Idę sobie stąd, nie wiem gdzie tam idę. Może mu przeszkadza, może potrzebuję więcej prywatności. <laughs> Otwórz te drzwi! Otwórz te drzwi. O jest. Panie Shockwave, masz tego. A może mam nie strzelić? Co mam tutaj zrobić? Piszę Enter, wejdź tam, no dobrze, wejdź tam, no okej, fajnie, wejdź tam. Wejdź, wejdź, ale jeszcze nie teraz, bo nie mogę. A może tak mam zrobić? A może ja zrobię na chwilę cięcia? Okej, jestem, kliknąłem to i chyba tam się coś zbagowało, ponieważ wtedy ten nie przeszedł, a teraz przeszedł.
What is it now?
Something appeared on my scanners just before the door closed.
Soundwave?
Scanning. No signatures detected.
Satisfied, Starscream? Or perhaps the Insecticons have unnerved you.
I'm not afraid. I'm telling you, there was something back there. The door is masking the signature.
It appears as if someone was here before us, eons ago, based on a very preliminary assessment.
Inactive defense systems. Caution warranted.
Yes, quite.
Wow, dostałem brońkę i
More turrets. These aren't shooting either. Ah!
no i tak, tam się coś zbugowało, ponieważ właśnie nic się nie robiło, a teraz jest normalnie, a więc dobrze. Tu mam takie wielkie działo do pokonania, więc dosyć łatwe były.
As Soundwave suggested, caution is warranted.
Let's blast them all and talk about it later.
A tutaj jest, kurczę, fajny, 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 taką umiejętność ma. Mam iść tam? Okej, czyli pewnie tutaj, kurczę. Tutaj będzie trzeba iść na lewo, tak? Tak. O, zdobyłem kolejny poziom, więc fajnie, zaraz sobie otworzę skrzyneczkę. Ale to za chwilę, o kurczę, amunicja mi się skończyła tak szybko.
Updating tactical analysis.
Nie wiem, czy mam zbyt dobry, nie wiem, czy mam dobrą broń za bardzo na takie coś, na takie maszyny, ale dobrze. Okej, może sobie na początek otworzę tą skrzyneczkę i zobacz. O, patrzcie, Iron! Miałem brązową, teraz mam Iron. Wow, nowa postać, Ratchet. Fajnie. Nowa broń, blaster jakiś, coś tam, coś tam. Kolejne, aha, ulepszenie, czyli też fajnie. Thunder Blast, okej, czyli spoko, wystarczy mi tego. Okej, otwiera się, otwiera się, otwieraj mi to. I idziemy walczyć dalej. <laughs> Walczyć ze złem, znaczy my jesteśmy źli, znaczy gramy z Decepticonami. Ojej, ojej. No ojej. <laughs> Naprawdę nie za dobrze i nie mam czym strzelać!
Taking heavy loss.
Fuck. No i niestety, ale przegrałem. Dobrze, czyli lepszym chyba byłoby pomysłem nie zmieniać tamtej broni, co wcześniej miałem.
Onward into the vault.
Yes, All means, let us
Ojej, jestem na początku, dobrze, zaraz do was wracam. Okej, no i jestem już mniej więcej tam, gdzie przegrałem. Tu już pokonałem te maszynki. I nie brałem tam tej broni co tam wcześniej, tylko to, bo wydaje mi się, że jest troszeczkę lepsza. Tak, no i co, idziemy dalej. 250, 80, 60 metrów, kawałeczek jeszcze jest. Tam metrów czy czegoś tam, ale spokojnie, za chwilę dojdziemy. Dobrze, ta broń jest naprawdę porządna, gdyż na dwa strzały ma te maszyny, roboty wielkie. Aha, ja tutaj przegrałem, tak, ja w tym miejscu przegrałem. Przypominam sobie. Okej, przeładować. Nie wiem, czy ci moi sojusznicy są nieśmiertelni.
Updating tactical analysis.
Bo jeżeli tak, to byłoby łatwo dosyć. Dobrze, mam amunicję, więc fajnie, bardzo mi się przyda. Tak, i co, to tyle? To chyba tyle, więc no otwieraj te drzwi. Chodźcie, ludzie. Dobrze, idą. <laughs> Ludzie, roboty, roboty. I patrzcie, jestem wyższy. A jeszcze kliknę klawisz, to mogę sobie zmienić rękę.
There, turrets deactivated. They should no longer be a hindrance.
No, <laughs> też fajnie. I co? O, otworzyło się, dobrze, więc pewnie kolejni, więc już ładuję. Tylko właśnie to po co ja zmarnowałem nabój, strzał.
That's a relief. Look at them all.
A significant amount of firepower. We are getting close.
Decepticons, have you obtained the Dark Spark?
Not yet, Lord Megatron. We encountered unexpected resistance in the form of...
I detect excuses, Shockwave.
No, Lord Megatron. We are just outside the vault. We will have it soon.
Good. Once you have it, set course for
Chwileczkę, bo tutaj sobie szybko broń ulepszę. A to chyba jest tutaj, tak? Tak, to jest to nawet. I co my tutaj sobie weźmiemy? Mamy tutaj więcej amunicji, więcej tego, o, i coś jeszcze. Amunicja, wam powiem, amunicja na początek nam się bardzo przyda, nawet w większości broni. Gdyż to amunicja.
deliver it to me personally.
<laughs>
As you command, Lord Megatron.
Okej, popatrzcie, jesteśmy troszeczkę w innym miejscu, więc fajnie. O, zmieniłem sobie broń, przypadek, ale dobrze, może być. I co to jest?
Shockwave!
Yes, I see it too this time. How curious.
Protect the artifact! Annihilate the intruders!
No i popatrzcie, mam takiego mini bosika, znaczy mini bosika.
These must be Crystal Guardians, remnants of Cybertron's golden era.
Po prostu zwykłego robota, no.
What a fascinating history lesson. Now shut up and blast them!
No i musimy pokonać ich wszystkich tutaj zapewne. Dużo expo mi dali, powiem wam. O, nowa broń, znaczy jakaś broń leży. Tylko to nie, tego nie chcę, tego nie chcę. Bo to było tamto co wcześniej, więc to nawet sobie zostawię. Kurczę, strzelam nas, o to to. Haha, a dużo tutaj expa, aż stówkę, więc fajnie, tylko co teraz? Nowa nie, a tego nie widziałem w sumie jeszcze.
Ale wolę to. Tak, okej. Dobrze, dawaj, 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 dawaj. Nie wolno marnować amunicji. Trzeba ją oszczędzać. Tak, tutaj to leży, leży, leży. On leży, tak. I co? I co? Idziemy, idziemy gdzieś. O, patrzcie, mamy życie. Nie, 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 nie. Życie nie potrzeba, bo mam fulla praktycznie jeszcze. Okej, przeżył niestety, ale dobrze, już zaraz będzie po nim. Dobrze. Może zmienimy broń.
Updating tactical analysis.
I ma... Aj, troszeczkę źle wycelowałem, ale już mniejsza z tym. Tak, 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 tak. I strzelamy. To może popatrzcie, zrobię na nich taką szarżę. Ty, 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 robocie mały. <gasps> Jest! Jeszcze granatem we mnie rzucili, skubańce. Dobrze. Giń. No, zginął, zginął, zginął. Tak, tak, dobrze. Niech tak będzie. I ja jeszcze idę dalej. Tu chyba będzie ich kilku. Jeszcze, a może już nie, sam nie wiem, ale pewnie tak, tam było życie, więc dobrze. Oni tam są! Zostawiłem moich ludzi. O, dwóch naraz! Pięknie! Więc wracam się, tak? Chyba tak. Chyba wyboru nie ma. Find all revive your eye. Oj, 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 oj!
Build your
Kurczę! Trudne to jest. <laughs> Ale ja się nie poddaję i gram dalej. I gdzie jestem? O ludzie, tu.
shockwave.
Yes, I see it too this time. How curious.
Dobra.
Protect the artifact! Annihilate the intruders!
A więc jeszcze raz. Nie będę robił cięcia, bo nie wiem, czy jest...
These must be Crystal Guardians, remnants of Cybertron's golden era. What a fascinating history lesson. Now shut up and blast them!
Bo nie wiem, po prostu i tak za bardzo nic nie zrobiłem tam wtedy. I nic takiego nie było, żadnego bossa, nic takiego i dlatego nie będę. Dobrze, więc sobie na Kurczę, ty jeden gość. Okej. Sobie pooszczędzam troszeczkę amunicji, powiem. Znaczy, po prostu będę strzelał ich troszeczkę z góry bardziej na początek. Oj, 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 oj. Granat! Niedobrze, niedobrze. Okej. Gdzie jest życie? Fuck, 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 fuck. Ile mamy expa? Ile mamy expa? Ajajaj, mało. Myślałem, że dobiję zaraz, zaraz level, coś takiego, ale nie. Więc dobrze. Fast, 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 po jakieś życie. Tylko że nigdzie nie ma życia.
A jakbym postrzelał sobie z tego? O! Chwileczkę, tylko tu trzeba się na razie poleczyć, znaczy pożyć troszeczkę muszę na początek, żeby nie zginąć. O, mam go!
Updating isn't possible!
Pięknie. Nie trafiłem. Okej, dobrze, padł. I trzeba powoli. Tu nie ma nikogo, bo wydaje mi się, że ktoś strzela, ale chyba nie. Tam strzelają. Na górze. Kurczę, z bomb nigdy nie... O, trafiłem. Pięknie. Tam! Nie wiem, czy w ogóle tam ktoś jest, ale dobrze. Fast, fast, fast. Jakaś broń leży. Okej, mam cię, mam cię, gościu, mam. Sam zabiłem chyba siebie. LOL! Okej, jestem i chyba mi się coś udało zrobić.
Clarity of thought before rashness of action.
Crystal Guardians protect only the most valuable assets.
I concur. Their presence is good news indeed.
Ancient zealots trying to scrap us as your idea of good news?
Wybaczcie, że tak od razu na końcu, ale troszeczkę mi zajęło na walka z nimi.
You can be quite short-sighted, Starscream. You see peril where I see proof. The Dark Spark is here.
Tracing conduits. 4 terminals control access. Simultaneous upload of keys required.
A pity, then, that we are only three.
Laserbeak, eject.
My mistake. 3.5.
Spread out and find the other three access terminals. Then await my signal. I shall secure the fourth.
Okej, no i dobrze, zrobimy tamto i dostałem chyba jedną skrzyneczkę, czy coś, czy dwie nawet, chyba dwie nawet skrzyneczki dostałem, więc zobaczmy, co tutaj jest. Bumblebee, nie wiem, jak to się czyta, ale fajnie, lubię tego gościa. Jakiś tam umiejętność, kolejny coś, coś kolejnego, jeszcze jeden. Okej, mam jeszcze jedną skrzyneczkę, teraz brązową, w sumie nie wiem, jaka była wtedy. I mamy tutaj Bumblebee Cybertron, czyli wow, fajnie. Wow, Shockwave, czyli ten, kim gramy, jakiś jeszcze jeden, plus coś takiego, czyli coś fajnego. <laughs> Jeszcze o, ulepszenie broni i tyle, ale w sumie dużo rzeczy dostałem. I co, idę dalej, idę dalej. Wiesz, gdzie mam iść? Muszę iść dalej, wezmę sobie życie, bo i tak mam fulla, ale i tak je wezmę. Tylko, że tu, czy gdzieś tam chyba... Nie wiem, gdzie mi się otworzyło, ale chyba tutaj nie byłem, tak mi się wydaje. Tak, chyba mam tutaj iść, bo już są potwory nawet. Ojej, trzeba kurczę, co, przepraszam, przepraszam za to cięcie, ale coś mi się tutaj... Wow, wow, wow! Fast, fuck, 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 fuck. Nie mogę się tu schować? Mogę się tu schować, bo jeżeli się schowam, to mi się odnowi tarcza. Właśnie. Dobrze, mam cię.
Inevitable.
Dostał. No, może być jeden, jeszcze tylko jeden. Okej, tego też już chyba mam, pięknie padł. Ale według mnie chyba jednak zmienię sobie broń.
Okej, dwóch padło, fajnie. No właśnie na to i będzie chyba troszeczkę łatwiej. Powiem wam, że to nie jest wcale taka łatwa gra. Naprawdę dużo trzeba się namęczyć, żeby zginąć, żeby kogoś pokonać, żeby przejść coś. Okej, mam tutaj to coś, ale powiem wam, że nie potrzebuję tego na razie i tak chyba nie używam tej broni, którą dostałem do ulepszenia.
Laser beak, avoiding detection. Bypassing Crystal Guardians, en route to console.
Excellent. Lord Megatron will be most pleased.
Więc nie będę tam tego robił właśnie. I tu mamy dużo potworów, których udaje mi się podwójnie pokonać, więc też fajnie. O, o, pięknie. Już 10 z tej broni pokonałem. <laughs> Haha, fajnie. Przeładujmy i kurczę, przeładować, tak? Wow, tu jest ta czarna iskra chyba, tak? Coś w tym stylu. Zobaczymy, zobaczymy, co się w ogóle dzieje. Coś się dzieje. Okej, <laughs> tyle się dzieje. Muszę naprawdę sporo celów znaleźć, więc idziemy gdzieś, nie wiem, mogę latać? O, mogę latać, więc dobrze. Więc idziemy na początek tutaj chyba. Wow, i ja coś muszę tutaj poaktywować, czy coś w tym stylu, nie wiem, zobaczymy za chwilę. Okej, tutaj jeszcze są przeciwnicy, więc lepiej z bomby zmienić, bo zaraz sam siebie zabiję nimi. Jak to już często bywa. Okej, zejdę z tego. Nie lubię tych... Te oczy są najgorszymi potworami w grze. Te latające. Najwięcej kurzu. Mnie znowu zabiły, skubańce. Lol. Okej, zmienię sobie broń na to. I idę tam jeszcze raz i od razu sobie stąd zejdę i będę strzelał. O właśnie. Tylko na początek tego na górę. A dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. Już mi całą tarczę zniszczyli. Okej. Padł. Naładuj się, naładuj się, szybko, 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 ładuj się, ładuj się, ładuj się, nie wiem. Czy ktoś we mnie? No nie, ładuj się, tak, dobrze. Tu jest. Mam dwóch naraz, pięknie. Okej, padli. I może jakiegoś save'a dostanę za... Może jakiegoś save'a dostanę lub coś w tym stylu. Oj, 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 oj. Dobrze, nie masz czasu. Jeden życia, no naprawdę, fast! Jest!
Belong.
You are not the only one encountering difficulties, Starscream.
I'm the only one whose problems are of any significance.
Okej, mam nadzieję, że jakiegoś checkpointa mam. Jeszcze dwie, trzy rzeczy jeszcze aż. O ja cię. Będzie ciężko, ale jakoś dam radę, myślę. Zobaczymy. Okej, może tak z góry ich postrzelam. W nich. A może zbombarduję? O. Lata, lata skubaniec. Nie lubię ich. Nie lubię. Nienawidzę wręcz. Ojej, spadam stąd. Fast! Po życie! Widziałem tu życie! Fast! Kurczę no! Ja cię... Mam nadzieję, że mam checkpointa. No pięknie, od nowa. Raz, tak, od nowa, no super. LOL. <laughs> Może zmienić poziom na easy? Nie, żartuję. O ja cię, więc jeszcze raz.
Dobra. Okej. No ci na górze, naprawdę, ci latający są najgorsi. Ajajajajaj, ale ja chcę to zrobić. Może coś innego wykombinuję. A można poczekaj, pójdę tutaj, może tamto na koniec zostawię sobie. O, tak sobie mogę strzelać w nich wszystkich, ale przylecę zaraz ci latający i będą źle. Będzie źle. A już ginę. Kurczę no. Ajajajajajajaj. Może jakiś sposób jest jeszcze jakiś łatwiejszy, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, może stanę tutaj. Nie, za daleko teraz. Mam cię też. Dobrze, dwóch padło. Okej, idę. Mam go. Pięknie, jeszcze tutaj jeden. Okej, są wszyscy. Latający niech przylatują. Nie ma ich. Wszyscy padli. Jeszcze ty żyjesz. Dobry, dobrze, powolutku, nie ma co się śpieszyć. Okej, latających nie widać, więc aktywujemy. Dobrze, pierwsza rzecz gotowa. Jeszcze trzy.
These guardians should have stayed in the past where they belong.
You are not the only one encountering difficulties, Starscream.
I'm the only one whose problems are of any significance.
Dobrze. Ajajaj, jeszcze aż trzy, aby już w sumie jedno wcześniej zrobiłem, ale przegrałem i znowu trzy. I mam nadzieję, że teraz mi się uda. Oby. Ojej, lata, lata, lata. Rakietami, naprawdę rakietami. Jest! Dostał! Dostał. Jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, padł kolejny. Fuck! Fuck, fuck, tam będzie jakaś kostka, musi być kostka, nie ma kostki, jest kostka. Nie dojdę do niej. Dojdę do niej, wierzę w to. Fast, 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 jest, jest, jest. Mam brąz, mam nową rzecz, znaczy skrzynkę zdobyłem i coś tam wykonałem, fajnie. Jest tu ktoś jeszcze? Okej, naciskam. Dobrze, druga rzecz aktywowana, może ja stąd już będę uciekał. Nie wiem, czy tu ktoś jeszcze żyje, czy nie, ale uciekam. Dobrze, jeszcze tutaj dwie rzeczy.
Analyzing Autobot signature.
That can't be right. Recalibrate your systems.
Performing background diagnostic. Proceeding to upload point.
Let me know when you arrive, Soundwave.
Affirmative.
Latający? Pięknie, padł. Okej, idę tam. Chyba tam jeszcze z jeden żyje, ale już go pokonam raczej. Tak, jeden żyje, okej. Dwóch żyje, no skąd wy tu się wzięliście? Był jeden chyba. Chyba kostkę jeszcze wziąłem przez przypadek, ale to i tak dobrze, bo jest już naprawdę dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Jeszcze tylko dwie rzeczy? Nie, jedna, jedna, jedna. Okej, uciekam. Stąd i jeszcze i ostatni. Oj, nie wpaść na... Jeszcze to mnie zabije zaraz coś takiego. O jacie, bym się zdenerwował. <laughs> Okej, tutaj czekam na... Do góry może odrobinę po... Lolololololololol.
Mam cię, mam cię prawie już. Mam cię. Jeszcze jeden został. Tak! Brawo, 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 super, naprawdę. Ha, lol. Czemu? No od początku, okej. Okej, jestem, jest ostatni, jeszcze tylko tego zabić. Dobrze. Aktywuj, fast, fast i dajcie mi zapis, proszę, dajcie mi jakiś zapis. Wszystkie konsole aktywowane, jeszcze tylko na środek zalecieć, no dobrze. Mam nadzieję, że to mi się uda.
I am nearly at the uplink point.
Już, kurczę.
Well, isn't that wonderful for you?
Fast, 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 fast i dajcie mi jakiś zapis, proszę. O lol, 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 lol. Spokojnie, spokojnie, nie zginąć. Bo robię to nie wiadomo, nie wiem już ile razy to zrobiłem, ale dużo, dużo, naprawdę dużo. Okej, tarcza mi się kończy, fast, fuck, fuck, fuck. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, dobrze. Jeszcze tylko tych tu kilku stoi chyba, okej, tu chyba przeszedł. Nie, tam jest. Dobrze, tych latających chociaż nie ma, jeden plus taki.
Starscream, are you...
Jest.
Yes, yes, I'm here. Let's get this over with already.
Okej, udało się coś zrobić, mam nadzieję, że będzie zapis, chyba będzie. Wow, może wykonałem coś? Pewnie wykonałem kolejny, pewnie wykonałem ten chapter, więc fajnie. O, bardzo fajnie. <laughs> Chyba ładowanie, długie ładowanie, jak zwykle, ale ja ładowanie to ładowanie. No, okej, chyba tak, chapter tam wykonany pewnie, bo teraz coś nowego.
Let's get moving before those cons catch up. See, Ironhide? I told you this would work. They had no idea we were tailored.
I don't like it. Nothing's ever this easy, Sideswipe. Here, the vault is open. What the? Autobots!
They have the Dark Spark. Quickly, stop them!
Oh, great. Now we're trapped.
Not for long.
Whoa, that was close.
Haha.
Told you it was too easy. Besides, I prefer a straight fight.
All right, all right, I get it. Let's get moving before those cons catch up.
Haha, i popatrzcie, autoboty mają iskrę, więc fajnie, teraz z nimi gramy. I tam przed chwilą było napisane, że jesteśmy w chapterze trzecim, aha. Czyli te chaptery nie są wcale takie krótkie, powiem wam, bo dwa odcinki chyba i jeden chapter robiłem, tak mi się wydaje. Ale okej, to ja się w tym momencie z wami żegnam, chyba. <laughs> Subskrybuj, albo chwilę, zobaczę, ile to w ogóle trwa. Tak, już zaraz tylko jeszcze popatrzę, mamy skrzyneczkę, więc sobie otworzę szybko.
No i zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. O, razy 5 coś tam, razy 4, razy hell jakiś, okej, tyle. Jeszcze takie coś i takie coś, żadnej broni. Okej, dobrze, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!